Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was w takim niedokończonym makijażu, ponieważ chcę zrobić test i porównanie dwóch korektorów. Jednego z Make Up For Ever Full Cover w odcieniu 3, a drugiego NYX Gotcha Covered w odcieniu Light. Tubki mają bardzo podobne, dlatego od razu pomyślałam, że fajnie by było to sprawdzić. Przyznam się, że ten korektor mam już bardzo, bardzo długo, bo dostałam go chyba na imprezie NYXa w paczce z takimi dobrociami NYXowymi. Ale jakoś się go trochę bałam, bo jego konsystencja wydała mi się dosyć tłusta i na twarz go nie nakładałam. A ten bardzo lubię, bardzo często go używam, szczególnie na jakieś przebarwienia, jakieś wypryski, ale też pod ciężkie, intensywne zasinienia pod oczami. Jeśli chodzi o cenę tych dwóch korektorów, to ten z Make Up For Ever kosztuje w cenie regularnej 169 zł. Chociaż ja nigdy w Sephorze nie kupuję w pełnej cenie kosmetyków, tylko zawsze korzystam z kodu rabatowego minus 20%, ale nadal jest to spory wydatek. Ten z kolei NYX Gotcha Covered wydaje mi się, że kosztuje pomiędzy 25 a 30 zł. Zacznijmy od Make Up For Ever, ponieważ Make Up For Ever znam i wiem, jak się zachowa. W ogóle na twarzy mam teraz podkład, który wiem, że będzie dobrze się sprawdzał i którego jestem pewna, i to jest Too Faced Born This Way w odcieniu Porcelain. Dlaczego ten podkład? Dlatego, że po nim nie ślizgają się korektory. Niestety na takich podkładach jak na przykład Double Wear z Estée Lauder mam ten problem, że muszę troszeczkę dłużej popracować z korektorem i w ogóle z produktami mokrymi po nałożeniu podkładu, ponieważ ten podkład jest tak zastygający, że później każda mokra konsystencja nałożona na niego po prostu się ślizga i trzeba naprawdę wprawy i takiej umiejętności pracy z tym podkładem, żeby dojść z nim do porozumienia. Dlatego użyję sobie tego podkładu, bo wiem. Zacznijmy sobie od korektora z Make Up For Ever i nałożę go sobie tutaj na moje lewe oko. Potrzebna jest naprawdę niewielka ilość. Zrobię to palcem, bo nie chcę, żeby gąbeczka mi go wchłaniała. Korektor pod moim lewym okiem nałożony i jak zwykle nie mam żadnych zastrzeżeń. Jeśli chodzi o krycie, jest super. Mimo wszystko, mimo tego krycia, Nie wygląda aż tak ciężko, jak mógłby wyglądać, więc jestem zadowolona. Chciałabym go dosyć szybko przypudrować, bo boję się, że mi tutaj w te moje małe zmarszczki wejdzie. Więc go przypudruję moim sprawdzonym pudrem do przypudrowywania okolicy pod okiem i to jest MAC Mineralize Skin Finish Natural w odcieniu Light. Więc biorę się za pudrowanie. Teraz prawe oko i korektor z NYXa. Biorę tak samo niewielką ilość. I teraz tak, patrzę na siebie po przypudrowaniu i przyznam szczerze, że nie widzę zbyt wielkiej różnicy między NYXem a Make Up For Ever. Na pewno NYX jest trochę bardziej tłusty, trzeba z nim bardziej uważać, bo może się zważyć, ale póki co nie widzę żadnego zważenia. Pod tym okiem, czyli NYX jest trochę cięższy po prostu. Tak mi się wydaje, troszeczkę może bardziej podkreślił te zmarszczki pod oczami. Naprawdę tak wysoko nie oceniałam tego korektora. Szkoda, że nie mam żadnej niedoskonałości do przykrycia, bo byśmy go sprawdziły pod tym kątem. W każdym razie nie wiem tylko, czy ten puder z MACa nie jest trochę za lekki, za bardzo błyszczący, zbyt mało matujący, po prostu o to mi chodzi. Bo boję się, że ta tłusta konsystencja mi się wreszcie wyświeci i zacznie mi się ten korektor zbierać w zmarszczkach, więc chyba go jeszcze trochę przypudruję krolanem, tym wodoodpornym z tej serii Dermacolor. Wykończyłam makijaż i w międzyczasie postanowiłam, że dogram Wam jeszcze taki test i porównanie ich ciężkości, tłustości oraz krycia. I możliwe, że tego nie widać na kamerze, ale ja to widziałam na żywo, że full cover jest trochę jednak mniej tłusty, troszeczkę ma lżejszą konsystencję i taką bardziej przyjemną, bo kiedy otwieramy ten korektor z NYXa, ukazuje nam się taka tłusta konsystencja niemal jak tłusty krem. Ale jeżeli weźmiemy naprawdę niewielką ilość, to porównanie krycia na tatuażu wygląda w ten sposób, że dwie warstwy nałożone bez przypudrowywania transparentnym pudrem pomiędzy warstwami pokazuje, że krycie jest naprawdę bardzo, bardzo podobne. Możliwe, że będzie troszeczkę bardziej ciężki NYX jednak przy budowaniu krycia. Jestem więc naprawdę pozytywnie zaskoczona i myślę, że teraz NYX będzie u mnie używany bardzo, bardzo często. Jeśli chodzi o pojemność, bo o tym chyba jeszcze nie powiedziałam, to NYX ma 8 ml, a Make Up For Ever ma aż 15, czyli tyle co połowa, standardowo połowa podkładu, więc naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ok, więc to by było na tyle w tej chwili. Przepraszam, ale mój sąsiad wierci na górze, więc może być słychać dźwięki, ale chcę już to szybko dograć. Także spotkamy się po kilku godzinach, teraz jest godzina 14.
Spotkamy się po kilku godzinach, żeby sprawdzić, jak ten korektor wygląda i czy wygląda tak samo dobrze NYX jak Make Up For Ever. No i podsumujemy sobie ostatecznie, wydamy werdykt, ocenę i nie wiadomo co tam jeszcze. Także do zobaczenia za kilka chwil. Wracam z powrotem. Jest godzina 22:26, więc makijaż mam na sobie ponad 8 godzin, więc myślę, że to jest dobry czas, żeby wreszcie sprawdzić, jak te korektory sobie poradziły. Przyznam szczerze, że w takim kiepskim oświetleniu w łazience sprawdzałam sobie w ciągu dnia, jak sprawa wygląda i faktycznie nie widziałam tam żadnej różnicy. Ale wiadomo, tutaj mam dwa softboxy przed sobą, więc światło jest ostrzejsze i wszystko będzie bardziej widoczne, jeżeli coś się zmieniło. Więc wezmę sobie teraz małą paletkę z lusterkiem i zobaczę po prostu, jak to wygląda. Powiem Wam szczerze, że jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczona, bo ja nie dość, że nie widzę żadnej różnicy w porównaniu z tym, co było w momencie nałożenia tych dwóch korektorów, to w dodatku, gdybyście mi powiedzieli, że tutaj jest Make Up For Ever nałożony, to oczywiście, żebym uwierzyła, bo naprawdę te okolice wyglądają identycznie. Liczyłam, że ten korektor z NYX mi się zbierze w ciągu dnia w zmarszczkach, ale totalnie tego nie zrobił, więc kluczem, żeby on dobrze wyglądał, jest porządne jego przypudrowanie, a co najważniejsze, niewielka ilość. Naprawdę ta ilość musi być minimalna, żeby po prostu ten korektor się nie ściastkował. Więc podtrzymuję wszystko, co mówiłam na początku. U mnie ten korektor sprawdza się super. Mam nadzieję, że przy kolejnych próbach jego nakładania będzie wyglądał tak samo dobrze, bo naprawdę jest super. Nie wiem, czy ja będę używać tego korektora pod oczami, bo tak samo jak Make Up For Ever, u mnie jest to jednak trochę za ciężki korektor, bo ja nie mam aż takich zasinień. Ja bym zaczęła po prostu od NYXa. Jeżeli nie zadziała, to dopiero potem kupcie sobie Make Up For Ever. To by było tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję za oglądanie i mam nadzieję do zobaczenia. Pa, pa!